Postanowiłeś, postanowiłaś, że będziesz wspaniałym rodzicem, będziesz nawiązywać bliską więź ze swoim dzieckiem, nie będzie tematów tabu, dzięki czemu wasza relacja będzie pięknie rozkwitać i będziesz odpowiadać na wszystkie pytania swojej pociechy. Super, bardzo się cieszę. Właśnie w tej części naszego kursu będę Wam pokazywała, jak odpowiadać na pytania dziecka w zależności od jego wieku. Jest jednak parę rzeczy, o których warto, żebyście wiedzieli. Dzieci nie zawsze zadają pytania we właściwych miejscach i we właściwym czasie. Czasami zadają pytania, gdzie Wy macie bardzo negatywne zdanie na jakiś temat i nie wiecie, jak obiektywnie coś dziecku wyjaśnić. Czasami ciśnie Wam się na usta mm, moc słów, <laughs> by uspokoić dziecko, gdy to nie jest czas i pora. Więc zacznijmy od tego, jak w ogóle rozmawiać z dzieckiem. Po pierwsze, weźcie sobie na luz. Zobaczycie za chwilę, że wiele pytań dziecka, mimo że pozornie wydają się, że dzieci pytają o seks, absolutnie nie ma nic wspólnego z, dzieckiem, z seksem. Z dzieckiem ma. <laughs> Weźcie również sobie poprawkę na to, że wasze dziecko w zależności od wieku po prostu jest ciekawe pewnych rzeczy. I jeżeli przyjmujecie już formę, że będziecie odpowiadać, to ustalcie pewne reguły gry. Nawet jeżeli to nie są takie rzeczy, o których mówicie dziecku, choć warto dziecku je również przekazać, to ustalcie sobie, w jakich sytuacjach, kiedy chcecie rozmawiać z dzieckiem, a kiedy jest to dla Was po prostu niekomfortowe. Wyobraźcie sobie sytuację, jesteście w sklepie, wasz kilkulatek przybiega, przybiega do Was z paczką prezerwatyw. Mamo, tato, zobacz, mam, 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 chcę to, chcę to, to jest fajne, co to jest? No i co robicie? Palicie się ze wstydu. Nie, to nie dla ciebie, odłóż to dla dorosłych. Tak? Nie wiecie, nie wiecie, jak się zachować? Czy po prostu bierzecie pudełko, mówicie, kochanie, to są prezerwatywy. Używają tego dorośli, kiedy się kochają. Wiesz co, to nie jest jeszcze dla Ciebie, odłóż to proszę na półkę, a w domu dokładnie wyjaśnię Ci, do czego to służy. I słuchajcie, w ten sposób po pierwsze, no co z tego, że Was inni ludzie słyszą, pokazujecie, że jesteście świadomym rodzicem i dbacie o wiedzę swojego dziecka. Wasze dziecko dostało częściową odpowiedź na to, że to jest coś, czego używają dorośli. Jeżeli macie fajnie wychowywane dziecko, to dziecko wie, że są rzeczy, których używają tylko dorośli, a rzeczy, których używają tylko dzieci. Tak? Nie dajecie się dziecku do zabawy piły mechanicznej. I kilkulatek jest w stanie zrozumieć, że są rzeczy tylko dla dorosłych.
A macie później większą przestrzeń, żeby w domu pewne rzeczy dzieciaczkowi wyjaśnić, tak? Więc na spokojnie i na luzie. Czasami gdzieś w kolejce słyszymy, jak na przykład dziecko pyta: mamo, tato, a kto to jest ten gej? Bo słyszymy w rozmowach innych. I co? Kochanie, gej to może nie jest najtrafniejsze określenie. Natomiast są to osoby, które kochają osoby tej samej płci. W domu wyjaśnię Ci więcej. <laughs> W zależności od tego, jak chcecie pewne rzeczy wyjaśniać. Bo właśnie tak jak Wam mówiłam jeszcze chwilkę wcześniej, możecie trafić na takie tematy, które budzą Wasz sprzeciw. Kilku, kilkunastolatek na przykład może Was zapytać o seks analny, może ktoś Was zapytać o rzeczy związane, po prostu rzucić jakąś nazwę, tak? Czasami nawet Wy możecie nie do końca wiedzieć, co to jest. Wchodzicie do internetu, mówicie, dobra, poczekaj, sprawdzę i patrzycie, a to na przykład kobiecy wytrysk, tak? <laughs> Albo coś jeszcze innego. Dzieci pytają o takie rzeczy, bo gdzieś zasłyszały, gdzieś zobaczyły, no i co? No i warto powiedzieć, okej, dobra, nie znam tej nazwy, miłość francuska, o, dobra, to wiem, co to jest, ale słuchaj, kochanie, wyjaśnię Ci to za chwilę, jak będziemy w domu, tak? I w zależności od wieku pokażę Wam, jak pewne rzeczy <laughs> wyjaśnić za chwilę. Natomiast słuchajcie, na luzie, po prostu na luzie. To, że dziecko pyta, to nie zawsze znaczy, że od razu musi tą odpowiedź uzyskać. Wy czasami y, możecie się wstydzić, możecie, fajnie jakbyście się nie wstydzili, ale powiedzmy, że wpadniecie w taki stupor, tak? O Holender, <laughs> co to za pytanie? Więc ustalcie z dzieckiem. Kochanie, to jest pytanie natury osobistej, intymnej. Będę się lepiej czuł, uczciwie, jeżeli na ten temat będę mogła Ci, mógł Ci za chwilkę wszystko wyjaśnić w domu. Umówmy się, że przychodzimy do domu, myjemy rączki, robicie co tam macie jeszcze zrobić i, i siadamy i rozmawiamy. Tylko słuchajcie, w ten sposób, kiedy się umawiacie z dzieckiem, to słowa dotrzymujecie. Macie, zyskujecie w ten sposób na przykład godzinę, <laughs> żeby oswoić się z tematem, czasami nawet w komórce wyklikać, co, co coś oznacza, bo dzieci naprawdę zadają bardzo szczegółowe pytania, w zależności oczywiście od wieku. No i potem siadacie i rozmawiacie. I tyle. I podchodzicie do tematu zupełnie neutralnie, naturalnie. Jeżeli na przykład czegoś nie lubicie, to mówicie, wiesz co, no ja osobiście nie jestem zwolennikiem tego. Nie rozumiem mężczyzn kochających mężczyzn. Natomiast no, jest taka sytuacja, są tacy mężczyźni, którzy po prostu tak jak mężczyzna kocha kobietę, tak mężczyzna kocha mężczyznę. No i wtedy na przykład oni żyją razem.
Co ty będziesz na ten temat sądził, wyrobisz sobie swoje zdanie. Moje zdanie jest takie. Ale słuchajcie, bez żadnych epitetów, bez y, mówienia, jakie to obrzydliwe, jakie to jest niefajne. Słuchajcie, dzieciak sam sobie wyrobi zdanie, tak? Y, zresztą wy pewno również w taki sposób komentujecie różne rzeczy, kiedy jesteście ze swoimi znajomymi, jeżeli tam jest wasze dziecko, to ono i tak to słyszy. Ale ważne jest, żeby wiedziało, że to jest tak a tak, bo wyobraźcie sobie sytuację, że wasz syn czy wasza córka jednak okażą się osobą o innej preferencji seksualnej. I kiedy wy pokażecie, jak bardzo nienawidzicie gejów, lesbijki, jak bardzo to jest dla was obrzydliwe, to wasze dziecko w wieku na, nastoletnim, które stwierdzi, że kocha tą samą płeć, nie przyjdzie do was. Bo będzie wiedziało, że wy nienawidzicie osób, które tak mają. Więc pytanie, czy chcecie stracić kontakt i relację z dzieckiem tylko dlatego, żeby mu powiedzieć, że coś jest dla was niefajne. Można powiedzieć, że się czegoś nie akceptuje, ale można powiedzieć, że po prostu tak już na świecie jest. I wtedy dziecko wie, no okej, dobra, mama, tata, no może nie są fanami takiej sytuacji czy czegoś, ale mają świadomość, że tak na świecie jest i dla nich to nie będzie końcem świata, kiedy ja przyjdę i powiem, no kurczę, no jednak mam takie, a nie inne skłonności. Więc z dzieciakami rozmawiamy wprost. Mówimy jak najprostszymi słowami, ale mówimy też wtedy, kiedy my czujemy, że jest nam komfortowo. Więc w sklepie, w miejscach publicznych ograniczamy się do tego, żeby powiedzieć: ok, rozumiem, to jest ważny temat, tak, super, że o to pytasz, nawet chciałem, chciałam z Tobą na ten temat porozmawiać, jednak to nie jest fajne miejsce do rozmowy. Umówmy się, że w domu wtedy, a o takiej a takiej godzinie porozmawiamy. Jest to zupełnie inaczej. I teraz tak, jak powiedziałam na początku, weźcie sobie poprawkę na to, że dziecko nie zawsze Was pyta o seks. Czasami nie wie, o co pyta i od Waszej reakcji i od tego, jak zareagujecie, weź skończ takie głupie pytania zadawać, będzie też zależała Wasza późniejsza relacja z dzieckiem. Bo nie ma głupich pytań, tak? Są niewygodne pytania dla rodziców, ale to, że pytanie jest dla nas niewygodne, nie oznacza, że mamy z tym zostawić dziecko, żeby ono później szukało gdzieś w internecie, żeby szukało wiedzy u znajomych albo zrobiło nam mega świński kawał. Słuchajcie, moi rodzice edukowali mnie od najmłodszych lat i zawsze, ale to zawsze dostawałam odpowiedzi na pytania. Natomiast kiedyś bardzo Hmm. Dla mnie pytanie było naturalne, ponieważ rozmawiali przy stole o prezerwatywach, chciałam wiedzieć, co to jest. I moi mądrzy rodzice, którzy dali mi encyklopedię, miałam swoje leksykony, zawsze mogłam czytać, bo u nas była taka umowa, że najpierw czytam coś, jeżeli nie zrozumiem, to dopiero pytam i dopiero wtedy rozmawiamy. To też był taki wybieg rodziców, żeby mieć czas, żeby, żeby się przygotować do rozmowy, teraz to rozumiem. Natomiast wyobraźcie sobie, że jako kilkulatka zapytałam o prezerwatywę i nie uzyskałam odpowiedzi. Rodzice zaczęli się śmiać, bo to impreza, było więcej osób, że to balonik, do którego się zmieści kibel wody, że to inne rzeczy. I słuchajcie, ja byłam tak zirytowana, bo to nie było w moim domu, więc nie mogłam sięgnąć do mojej encyklopedii czy do mojego leksykonu, żeby sprawdzić, co to jest i przeczytać. Wybiegłam na klatkę schodową i zaczęłam krzyczeć: ludzie, powiedzcie mi, co to jest prezerwatywa, zlitujcie się nad biednym dzieckiem, które nie wie, co to jest prezerwatywa. <laughs> Wierzcie mi, była to dosyć nieprzyjemna sytuacja dla moich rodziców, dla moich dziadków, bo to było w ich domu. Natomiast y, można temu było bardzo łatwo zapowie- zapobiec, tak? Nie wyśmiewać mnie przy stole, nie pokazywać mi, że ja czegoś tak bardzo nie wiem, a to jest tak oczywiste dla wszystkich, że powoduje salwy śmiechu, tylko po prostu powiedzieć mi: Monika, słuchaj, to jest zabawka, to jest coś, co służy dorosłym. W domu dostaniesz leksykon, przeczytasz, a później wyjaśnimy Ci, co to, to w ogóle jest. I ja wtedy nie byłabym wyśmiana, olana, tak, przez wszystkich. Zareagowałabym normalnie. Okej, dobra, rozumiem, tak, teraz nie porozmawiamy, w szczególności, że moi rodzice zawsze ze mną rozmawiali, a taki żartobliwy ton spowodował u mnie po prostu taką chęć natychmiastowego dowiedzenia się, tak? Usłyszałam tyle żartów, tyle rzeczy, co to jest, a nie umiałam rozwiązać tej zagadki, bo dla mnie to było coś absolutnie, wiecie, no nie wiem, tak jakby mi ktoś mówił o jakichś częściach z rakiety kosmicznej i wymieniał jakieś nazwy, o których ja nie mam pojęcia, tak? Dzisiaj siadam do Google'a, sprawdzam, a dobra, to jest to. A wtedy zostałam z takim brakiem wiedzy. Więc yy, zwracajcie też uwagę na to, jak mówicie dzieciom. Jak chcecie, żeby wasze dzieci reagowały. Więc coś, co jest dla was zabawne, coś, co wy myślicie sobie, że żartujecie, niekoniecznie. I pamiętajcie, że dzieci do szóstego roku życia nie rozróżniają czegoś takiego jak ironia bardzo często, co jest prawdą, a co jest kłamstwem. Dzieci przyjmują to, co my im mówimy, za prawdę. Dzieci y, uważają, że rodzice są autorytetem, mówią im zawsze prawdę. I teraz tak, jeżeli będziecie żartować, kłamać, oszukiwać, to wasze dziecko w pewnym momencie, w pewnym wieku się z tym skonfrontuje i przestanie wam po prostu ufać. No, więc tyle, jak rozmawiać. Za chwilę przechodzimy do konkretów.